Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj nagrywam dla Was taki krótki i szybciutki e, film, w którym chciałam Wam pokazać, co udało mi się upolować w PEPCO. I chciałam powiedzieć, że dla mnie te mm, polowania w PEPCO są e, niezwykle ważnym elementem życia, ponieważ wieczorami, kiedy mój syn e, już jest nakarmiony, śpi, to ja wtedy szybko wymykam się i mm, albo jadę właśnie do PEPCO, albo do Rossmanna, czasami do Lidla i po prostu udaję się na jakieś zakupy. Także bardzo serdecznie zapraszam Was na świąteczny haul zakupowy z PEPCO. W tym roku te święta będą wyjątkowe z wielu powodów. Jednym z nich jest oczywiście to, że nasza rodzina się powiększyła. Będą to pierwsze święta spędzone wspólnie z synem. Kolejnym elementem, który sprawia to, że są wyjątkowe, jest to, że stoją one pod ogromnym znakiem zapytania. Tak naprawdę nie wiemy, jak będziemy je spędzać, w jakim gronie. Myślę, że obostrzenia, które tutaj rząd próbuje wprowadzić w postaci pięciu osób, po czym potem prostuje, że pięciu domowni-, że domownicy plus pięć osób zaproszonych. To jest w ogóle jakiś absurd, bo zastanawiam się, na jakiej zasadzie będą to weryfikować. Czyżbyśmy w tym roku naprawdę y, potrzebowali mieć ten dodatkowy talerz na stole, ponieważ y, ktoś zapuka nam do drzwi, y, żeby policzyć, ile nas jest, zweryfikować, kto tu mieszka, a kto nie. Kosmos. No ale wracając do meritum, czyli do zakupów z PEPCO. Bez względu na to, jak te święta będą wyglądały, ja postanowiłam, że mój dom będzie w iście świątecznym stylu. Zawsze marzyłam o tym, żeby w domu mieć taki e, naprawdę fajny, świąteczny klimat i w tym roku postanowiłam spełnić swoje marzenie. Dlatego mm, postanowiłam kupić e, na razie tylko kilka gadżetów, które mają mi tutaj pomóc udekorować dom. No i chciałabym Wam pokazać e, po prostu, co mnie się udało w tym roku upolować. Ponieważ ja te zakupy zrobiłam jakiś czas temu, jeszcze zanim była ogłoszona kwestia mm, ograniczeń świątecznych, no to zdecydowałam się na zakup aż dwóch obrusów. E, kupiłam ten największy, sto czterdzieści na mm, dwieście czterdzieści centymetrów. Jeden obrus kosztował trzydzieści złotych. E, kupiłam dwa, ponieważ my mamy dwa takie stoły i w momencie, kiedy mamy jakieś spotkania rodzinne, no to zwykle ten jeden to jest za mało.
I e, ustawiamy wtedy drugi stół. I tak miało też być właśnie w tym roku. Ja nie ukrywam, że początkowo to myśmy się zanosili z chęcią organizacji w ogóle Wigilii, ale już pomijając tą pandemię i to wszystko, no to ta Wigilia byłaby bardzo wieloosobowa. I y, przy trzymiesięcznym dziecku uznaliśmy, że no może się wstrzymamy i mm, prawdopodobnie za rok zorganizujemy taką y, wielką rodzinną Wigilię. No ale wracając do zakupów z Pepco. E, kupiłam dwa obrusy. Mają na sobie takie e, gwiazdki, śnieżynki. Myślę, że one nie tylko są świąteczne, ale po prostu takie zimowe. I powiem tak, ja nie stosowałam dotychczas obrusów wcale. Tak sobie pomyślałam, że generalnie chciałabym w tym roku, żeby mój dom i choinka były udekorowane mm, na czerwono. Ja generalnie nie przepadam tak naprawdę za czerwonym kolorem, no ale w tym roku jakoś tak, nie wiem, jak pomyślałam o świętach i o tym domu, to stwierdziłam, że nie, no to musi być czerwono. No i stwierdziłam, że do czerwonych dodatków jednak fajnie będzie wyglądał biały obrus, żeby trochę odbił, kontrastował, no bo wiadomo, że przecież jak poustawimy wszystko nagle czerwone, no to może niekoniecznie, prawda? Będzie to tak troszeczkę, co za dużo, to niezdrowo. Dlatego ja w tym roku postawiłam na dwa białe obrusy. I tak jak mówię, ja nigdy wcześniej nie korzystałam z obrusów, no ale stwierdziłam, że żeby taki zrobić trochę świąteczny klimat, no to w tym roku położymy je na stole. Następnie kupiłam e, serwetki, także z motywem świątecznym, one są za pięć złotych. I powiem szczerze, że urzekł mnie print tych serwetek, dlatego postanowiłam kupić też je tam. No i kształt też mają niestandardowy, nie są to kwadraty, tylko proste kąty. Myślę, że też będą fajnie wyglądały. Kolejnym produktem, który kupiłam, również za pięć złotych, są to papierki do muffinków i takie dekoracyjne śnieżynki. Ja przyznam Wam się szczerze, że to jest w ogóle nieprawdopodobne, że takie głupoty mogą stanowić w pewien sposób jakieś marzenie. Ja pamiętam, że w zeszłym roku wymyśliłam, że tak, zrobię babeczki i właśnie mm, chciałam kupić taki zestaw. Tylko, <clears throat> tylko jak zanim ja się zabrałam do pójścia do sklepu i kupienia, słuchajcie, w sklepach już nic takiego nie było. Absolutnie nic i nigdzie, w żadnym Pepco, w żadnym Rossmannie, nigdzie nie mogłam czegoś takiego dostać. Dlatego w tym roku, jak zauważyłam, to stwierdziłam, że nie czekam, biorę od razu, kupuję. Ponieważ, tak jak mówiłam, chciałabym, żeby były raczej na czerwono dodatki, no to żeby trochę wrzucić kontrastu, to kup- ten zestaw kupiłam w kolorze srebrnym. Poza tym muffinki bananowe, które ja zwykle piekę, są w takim ciemnym kolorze, więc uznałam, że będą fajnie kontrastowo wyglądały właśnie w tych papilotkach. Następnie kupiłam e, dwa kubeczki i powiem Wam szczerze, że zawsze zastanawiałam się, po co w ogóle są świąteczne kubki. W sumie to przyjemność picia z tych kubków e, ma się tylko przez jeden miesiąc w roku. No i być może tak jest, natomiast ja w ogóle nie mam żadnych świątecznych kubków i w tym roku postanowiłam zakupić właśnie dwa i pomyślałam, że na pewno mm, herbata z pomarańczą i goździkami w takim kubku w grudniu smakowała będzie jeszcze lepiej niż normalne. Kubki te rozpakował mój mąż, już umył, wstawił do szafki, więc nie mam ceny, nie pamiętam ile one kosztowały, ale wydaje mi się, że mm, one były w takim dwupaku, wydaje mi się, że około dziesięć złotych, może piętnaście za, mm, za dwa. Następną rzeczą, którą kupiłam, są świece. I tutaj zdecydowałam się na trzy choinki. Jedną dużą e, za dziesięć złotych i dwie małe choinki po pięć złotych sztuka. Ja chciałam je kupić, powiem szczerze, w kolorze srebrnym, ale akurat nie było, no to wzięłam w złotym i wymyśliłam, że je po prostu sobie ustawię. Mam takie mm, tace czarne zupka i, i, i postawię sobie je właśnie na, na takiej tacy i będą przyozdabiały e, nasz stół. Kupiłam je z myślą o tym, żeby stanęły właśnie na stole. Natomiast być może gdzieś na tej tacy staną także może pod telewizorem, czy tutaj na blacie. To jeszcze wiecie, to się okaże, jak już będę w ferworze e, dekorowania domu. Następnie kupiłam, słuchajcie, taki lampionik. E, to jest świeca zapachowa. Wydaje mi się to zupełnie urocze. E, zapłaciłam za to piętnaście złotych i muszę przyznać, że pięknie pachnie. W sumie to nawet nie umiem powiedzieć czym, natomiast na pewno świętami. Chyba czuję lekko cynamon, wanilię, pierniki? Nie wiem, słuchajcie, ale bardzo mi się to spodobało i myślę, że postawimy to na stoliku tutaj w salonie. Myślę, że to jest bardzo fajny dodatek. I słyszycie? Leon się ze mną zgadza. Kolejnym elementem dekoracyjnym w moim domu będą skarpety. I chociaż nie mam kominka, to wymyśliłam sobie, że na pewno gdzieś będę chciała je powiesić. Także już od bardzo dawna chciałam, aby takie skarpety u mnie w domu się pojawiły. W naszym poprzednim mieszkaniu nie mieliśmy za bardzo miejsca w ogóle na takie gadżety. No a w tym roku uznałam, że y, gdzieś na pewno to miejsce się znajdzie. I kupiłam trzy sztuki, czyli tyle, ile jest domowników. Dla y, chłopaków kupiłam skarpety czerwone, a dla siebie kupiłam skarpetę jasną. Skarpety te kosztowały pięć złotych sztuka, także mm, niedużo, a wydaje mi się, że jest to taki naprawdę klasyczny, świąteczny mm, dodatek. Mój syn, słuchajcie, tam na macie trenuje. Patrzy sobie na swoje mm, zabaweczki. Następnie postanowiłam kupić poszewki na poduszki do salonu i kupiłam pięć sztuk. I każda jest inna. One kosztowały różnie, w granicach, niektóre są po dziesięć złotych, niektóre po piętnaście. Kupiłam e, czerwoną w takie gwiazdki, czerwoną również w śnieżynki z takim tutaj e, futerkiem, taką samą tylko szarą Ta też jest taka z mm, misiem, z reniferem, szarą w, nie wiem czy widać, takie srebrne e, renifery. Powiem szczerze, że te szare podobają mi się najbardziej, ale tak sobie pomyślałam, że kurczę, w sumie to przecież ja mam szarą sofę i czy to będzie dobrze wyglądało? No ale już kupiłam, trudno, za późno. No ale myślę, że jak ułożę te poduszki jakoś w takim, w takim ładzie, żeby pojawiły się na tle tych czerwonych, to będzie całkiem nieźle. Ostatnią rzeczą, jaką zakupiłam, jest e, ubranko dla Leosia. My już mamy garderobę świąteczną, no nie mogłam się oprzeć. Przy kasie był taki kosz, e, wiecie, z tymi przecenionymi rzeczami. E, I słuchajcie, ja za tego bodziaka zapłaciłam cztery złote, no to żal było nie wziąć, zwłaszcza że Myszka Miki i Kaczor Donald to są moi mm, ulubieni bohaterowie z dzieciństwa. Także sami rozumiecie, że nie mogłam się oprzeć. Poza tym no, za cztery złote to wiecie, żal było nie wziąć. Na pewno jakbym nie wzięła, to bym potem długo żałowała. I to już koniec moich zakupów z Pepco. Na pewno to nie są moje ostatnie zakupy, e, dlatego bardzo Was proszę, napiszcie mi koniecznie w komentarzu, co uważacie, mm, że jeszcze pasowałoby mi e, do tych rzeczy, które już mam, co mogłabym tam dokupić. Wiecie, asortyment w Pepco jest różny, ja jeżdżę do dwóch, ponieważ jeden, jeden sklep mam po prostu bliżej, ale jest mniej artykułów, drugi jest trochę dalej, no ale jest tych produktów tam zdecydowanie więcej. Bardzo Was proszę o podpowiedzi w komentarzach, co jeszcze mogłabym kupić, czym jeszcze mogłabym udekorować dom. E, oczywiście to nie są wszystkie rzeczy, jakie mam, ponieważ wiadomo, że powyciągam także te rzeczy, które mam pochowane w pudełkach. No ale Wasza pomoc będzie nieoceniona. Wiecie, siedzę teraz e, jednak większość czasu w domu, tak nie do końca jestem teraz e, na czasie, także bardzo chętnie zapoznam się z Waszymi propozycjami, co jeszcze mogłabym e, mieć w domu, e, aby ten klimat świąteczny stworzyć. I oczywiście nie musi to być z Pepco, może w jakimś innym sklepie coś fajnego widzieliście i e, chcielibyście się tym podzielić. Także mm, zachęcam Was gorąco do e, zostawiania komentarzy. Pamiętajcie także, aby zostawić kciuka w górę i zasubskrybować kanał. Myślę, że ten odcinek już zapoczątkuje taki świąteczny klimat na moim kanale, że oczekujcie na kolejne filmy już o takiej tematyce e, świątecznej. Do zobaczenia. Cześć!